20 lat małżeństwa świętowaliśmy w Bristolu, tej starej warszawskiej restauracji, gdzie kelnerzy poruszają się jak cienie, a kryształy lśnią mocniej niż obietnice. Zarezerwowałem salę na 80 osób, rodzina, przyjaciele, współpracownicy z kancelarii. Karolina chciała wszystko na bogato, więc było bogato. Żyrandole, orkiestra, tort z 5 pięter. Ja stałem obok niej w garniturze szytym na miarę, trzymając kieliszek szampana, uśmiechając się do ludzi, którzy przyszli nam pogratulować czegoś, co tego wieczoru zaczęło pękać jak stare szkło. Widziałem go, zanim ona powiedziała jego imię. Damian Kowalczyk. Personal trainer, influencer fitness. Jeden z tych ludzi, którzy wchodzą do pomieszczenia i natychmiast stają się jego środkiem. 1,90 m wzrostu, ramiona jak belki, uśmiech pełen pewności siebie. Karolina zaprosiła go, klienta, jak mówiła. Ale sposób, w jaki na niego patrzyła, nie miał nic wspólnego z profesjonalizmem. Było po 11:00. Orkiestra grała coś wesołego. Ludzie tańczyli. Karolina stanęła na środku sali, podniosła kieliszek, a Damian stanął obok niej. Zbyt blisko. Jej ręka spoczęła na jego ramieniu, jakby mierzyła coś, czego ja nigdy nie będę miał. Wiecie, zaczęła, a jej głos przebił się przez muzykę. Czasami kobieta potrzebuje kogoś większego. Spojrzała na mnie. Sala zrobiła się cicha. Ktoś, kto wypełnia przestrzeń. Ktoś, kto nie ginie w tłumie. Śmiech przyszedł falą. Nerwowy, zakłopotany, ale przyszedł. Kilka osób spojrzało na mnie, czekając na reakcję. Ja stałem tam, 1,75 m przeciętności i piłem szampana. Damian uśmiechał się szeroko, jakby właśnie wygrał coś, o czym ja nie wiedziałem, że jest na sprzedaż. W lustrach na ścianach widziałem swoje odbicie. Mnogie, ciche, coraz mniejsze. Ale tylko przez moment, bo ja jestem prawnikiem. Specjalizuję się w prawie handlowym i umowach, które wiążą ludzi na dłużej niż zamierzali. I w tej sekundzie, kiedy Karolina śmiała się z Damianem, a goście nie wiedzieli, gdzie patrzeć, zrozumiałem coś prostego. Upokorzenie to tylko ból, jeśli go tak nazwiesz, ale jeśli potraktujesz je jak dowód w sprawie, staje się czymś użytecznym. Nie powiedziałem nic. Nie musiałem. Orkiestra zagrała dalej, tort został pokrojony, goście wrócili do swoich rozmów. A ja stałem przy bufecie z deserami i zacząłem układać plan, klauzulę po klauzuli, akapit po akapicie. Cisza nie jest słabością. Cisza to kredyt, który ktoś będzie musiał spłacić z odsetkami. Zapisz się, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Ból ma swój rytm, nauczyłem się tego tej nocy.
Leżałem obok Karoliny w naszym łóżku, słuchając, jak oddycha, i czułem, jak upokorzenie układa się we mnie jak kręgi w kręgosłupie. Każdy osobno, każdy na swoim miejscu, wszyscy razem trzymający mnie prosto. Nie spałem. Zamiast tego myślałem o Damianie Kowalczyku. Wiedziałem o nim to, co wszyscy: profil na Instagramie z 200 tysiącami obserwujących, treningi dla bogatych żon z Mokotowa, kontrakty reklamowe z markami odżywek, które opłacały jego samochód i ten wieczny uśmiech. Ale ja jestem prawnikiem. Ja szukam tego, czego inni nie widzą. Rano, kiedy Karolina wyszła do swojego salonu kosmetycznego, włączyłem komputer i zacząłem kopać. Media społecznościowe to jedno, ale prawdziwe informacje są gdzie indziej. Sprawdziłem rejestr spółek, miał firmę jednoosobową, nic szczególnego. Potem przeszukałem archiwa sądowe i tam znalazłem to, czego potrzebowałem. 2 lata temu Damian podpisał kontrakt sponsorski z producentem odzieży sportowej. Kontrakt był kiepsko napisany. Widziałem to od razu, pełen luk, niejasnych sformułowań, klauzul, które można było interpretować na 5 sposobów. Firma go pozwała za naruszenie wyłączności. Sprawa zakończyła się ugodą, ale dokumenty były publiczne. Jego prawnik był tandetny, Damian był niecierpliwy, a niecierpliwi ludzie podpisują to, co wygląda na okazję, nie czytając drobnego druku. To było jak znaleźć pęknięcie w fundamencie. Jeśli ktoś raz podpisał źle, zrobi to znowu. Jeśli ktoś kocha uwagę bardziej niż ostrożność, można mu dać dokładnie to, czego szuka, opakowane w to, czego nie rozumie. Spędziłem tydzień na researchu. Jego menadżer nazywał się Łukasz Wójcik, 32 lata, były trener personalny, który przekwalifikował się na agenta. Prowadził 3 influencerów, żadna wielka liga. Był chciwy, ale nie mądry. Idealny. Stworzyłem fikcyjną firmę FitVision Poland Spares OO. Zarejestrowałem ją przez kancelarię podkładową, którą znam z innych spraw. Strona internetowa wyglądała profesjonalnie. Poleciłem ją mojemu bratu Marcinowi, który zajmuje się grafiką. Logo, misja, wizja, wszystko na miejscu. Nowa marka suplementów premium dla świadomych mężczyzn. Brzmiało wiarygodnie, bo było prawie prawdziwe. Tylko że nie było klientów. Nie było produktu. Był tylko cel. Podpis Damiana na umowie, którą napiszę ja. Czekałem jeszcze jeden tydzień. Ból zamieniał się w coś zimniejszego, bardziej precyzyjnego. Karolina zauważyła, że jestem spokojniejszy niż zwykle. Myślała, że to akceptacja. Nie wiedziała, że to przygotowanie, bo ja niczego nie zapominam. I nigdy nie wybaczam za darmo. Zostaw suba, łapkę w górę i napisz, co myślisz o tej sytuacji. Spotkałem go w Atlas Tower, tym szklanym wieżowcu przy rondzie Daszyńskiego, gdzie warszawskie niebo odbija się w oknach jak obietnica wielkości.
Wynająłem salę konferencyjną na 2 godziny. Drewniane panele, widok na całe miasto, kawa z ekspresu, który kosztuje tyle, co moja pierwsza pensja. Wszystko musiało wyglądać profesjonalnie. Wszystko musiało pachnąć pieniędzmi. Damian przyszedł o czasie, co mnie zaskoczyło. Może Łukasz nauczył go punktualności, a może chciał zrobić wrażenie. Ubrany był w drogi dres, taki markowy, który krzyczy: mam kasę, ale jestem wciąż z ludu. Uścisnęliśmy dłonie. Jego była szeroka, pewna. Moja była profesjonalna. Pan Górski, prawda? Powiedział, siadając. Używałem pseudonimu. Piotr Górski, dyrektor rozwoju FitVision Poland. Miałem nawet wizytówki. Damian, dzięki, że zgodziłeś się spotkać, odpowiedziałem, otwierając laptop. Przejdźmy od razu do rzeczy. FitVision to nowa marka na polskim rynku, ale mamy poważnych inwestorów z Europy Zachodniej. Szukamy twarzy, która reprezentuje to, kim jesteśmy. Siłę, pewność siebie, autentyczność. Słowo autentyczność sprawia, że influencerzy siadają prosto. Damian nie był wyjątkiem. Pokazałem mu prezentację. Każdy slajd był dopracowany. Zdjęcia stokowe atletycznych mężczyzn, hasła o przekraczaniu ograniczeń, wizje kampanii reklamowych w metrze, w telewizji, na billboardach. Centralne hasło brzmiało: większy niż rozmiar. Damian zaśmiał się, gdy je zobaczył. Niezłe, przyznał. Trochę ironiczne, nie? Nie, odpowiedziałem spokojnie. To właśnie chodzi. Wielkość to nie centymetry, to charakter, to coś, czego nie da się zmierzyć. Kłamałem oczywiście, ale kłamałem wiarygodnie. Łukasz, jego menadżer, dołączył pół godziny później, spóźniony, spocony, przepraszający. Przeszliśmy do szczegółów. Mówiłem o budżecie kampanii, o zasięgach, o możliwościach ekspansji międzynarodowej. Łukasz robił notatki. Damian słuchał, kiwając głową, wyobrażając sobie już swoją twarz na ekranach w całej Polsce. Jest umowa do podpisania? Zapytał Łukasz, bardzo bezpośrednio. Oczywiście, odpowiedziałem, wyciągając teczkę. Standardowa umowa o przeniesienie praw do wizerunku. Kontrakt na 2 lata z opcją przedłużenia. Umowa wyglądała normalnie. 20 stron, profesjonalny język, paragrafy ponumerowane jak należy. Ale diabeł tkwi w szczegółach, w klauzulach, które wyglądają na rutynowe, ale dają mi kontrolę nad wszystkim. Nad tym, jak Damian będzie prezentowany, w jakim kontekście, z jakimi słowami. Prawa do edycji materiałów. Prawo do zatwierdzania finalnej wersji kampanii. Wszystko nieodwołalne, bez możliwości wycofania zgody. Łukasz czytał przez 15 minut. Zapytał o 3 punkty. O harmonogram płatności, o klauzulę konkurencyjną, o długość kampanii. Odpowiedziałem gładko, profesjonalnie, przesuwając uwagę tam, gdzie chciałem. Nigdy nie zapytał o paragraf 19, podpunkt C.
Zleceniodawca zachowuje wyłączne prawo do finalnej wersji materiałów promocyjnych, włączając w to kontekst narracyjny i montaż. Damian nie czytał wcale. Przeszedł do ostatniej strony i zapytał, gdzie podpisuję? Podał mi długopis. Swój, złoty, z grawerowanym inicjałem. Podpisałem jako Piotr Górski. Potem on podpisał jako Damian Kowalczyk. Jego podpis był duży, rozłożysty, zajmował pół strony. Jak człowiek, który zawsze wierzył, że świat został stworzony po to, żeby go podziwiać. Świetnie, powiedziałem, chowając umowę. Pierwszy dzień zdjęciowy za 2 tygodnie. Dostaniecie szczegóły mailem. Uścisnęliśmy dłonie ponownie. Damian wyszedł z sali konferencyjnej wyższy niż wszedł. Nie wiedział, że właśnie podpisał swoją własną karę. Subskrybuj kanał, łapka w górę. Co myślisz o tej strategii? Papier jest uczciwy, jeśli ty jesteś uczciwy. Ta umowa była labiryntem napisanym prostym językiem. Każda klauzula wyglądała normalnie, dopóki nie spojrzało się na nią z właściwej perspektywy. Damian podpisał kontrakt na 20 stron, ale nie przeczytał paragrafu, który dawał mi prawo do twórczej interpretacji materiałów wizualnych w celach narracyjnych. Nie zwrócił uwagi na punkt mówiący, że wszelkie wypowiedzi modela stają się własnością zleceniodawcy wraz z prawem do edycji kontekstu. Pierwsza sesja zdjęciowa odbyła się w studio na Pradze, wynajętym na cały dzień. Damian przyszedł z Łukaszem, obaj podekscytowani. Czekał ich profesjonalny sprzęt, kamery 4K, oświetlenie studyjne, ekipa, którą wynająłem przez znajomego reżysera. Wszyscy wyglądali na prawdziwych, bo byli prawdziwi. Po prostu nie wiedzieli, dla jakiej kampanii naprawdę pracują. Damian, potrzebujemy kilku wywiadów, powiedziałem, trzymając schowek z pytaniami. Coś osobistego. Ludzie chcą znać człowieka za mięśniami. Uśmiechnął się. Uwielbiał mówić o sobie. Pytania były starannie dobrane. Co według ciebie robi mężczyznę prawdziwym mężczyzną? Odpowiedział bez wahania. Obecność. Kiedy wchodzisz do pokoju, ludzie muszą cię zauważyć. To kwestia fizyczności, charyzmy, dominacji. Czy rozmiar ma znaczenie w życiu? Zaśmiał się. Oczywiście. W sporcie, w biznesie, w relacjach. Musisz być większy od konkurencji. Większy w każdym sensie. Co powiedziałbyś mężczyznom, którzy czują się niedoceniani? Tu zawahał się przez sekundę, ale potem wzruszył ramionami. Jeśli czujesz się mały, prawdopodobnie jesteś mały. Musisz pracować nad sobą, zbudować coś, czego inni nie mogą zignorować. Każde słowo było złotem. Każde zdanie było gwoździem do trumny, którą sam dla siebie budował. Nagraliśmy godzinę materiału. Pokazywaliśmy mu ujęcia. Wyglądał dobrze, monumentalnie. Dokładnie tak, jak chciał wyglądać. Łukasz był zachwycony. Damian podpisał formularz zgody na użycie wszystkich nagrań.
Paragraf 14, który właśnie zatwierdził, mówił: Model akceptuje ostateczną wersję kampanii bez prawa do korekty po zatwierdzeniu wstępnym. Przez kolejne 2 tygodnie organizowałem jeszcze 3 sesje. Za każdym razem Damian mówił więcej o wielkości, o sile, o tym, jak ważne jest wypełnianie przestrzeni. Za każdym razem zatwierdzał materiały, nie wiedząc, że mój montażysta, Krzysztof, stary przyjaciel z czasów studenckich, już pracował nad czymś zupełnie innym. Bo wielkość to nie tylko to, co pokazujesz. To też to, jak bardzo możesz się zmniejszyć, gdy kamera pokazuje prawdę. Zapisz się na kanał, zostaw łapkę w górę i napisz, co myślisz. Warsaw Fitness Expo to największe wydarzenie branży w Polsce. 3 dni, 5 hal w Pkin, tysiące ludzi. Wynająłem stoisko w głównej sali tuż przy wejściu. Kosztowało majątek, ale tego dnia pieniądze nie miały znaczenia. Liczyła się tylko sprawiedliwość. Damian przyszedł z Łukaszem o 10 rano, ubrani w identyczne czarne koszulki z logo FitVision. Byli podekscytowani. To była ich wielka premiera, moment, w którym Damian miał stać się twarzą ogólnopolskiej kampanii. Stoisko wyglądało profesjonalnie. Roll-upy, ulotki, ekran LED zamontowany nad stanowiskiem. Wszystko dopięte na ostatni guzik. O której prezentacja? Zapytał Damian, poprawiając koszulkę. Za pół godziny, odpowiedziałem. Zbierze się tłum. Będzie idealnie. Hala zapełniała się ludźmi. Trenerzy, sportowcy, influencerzy, dziennikarze. O 10:30 przy naszym stoisku stało już ze 100 osób. Włączyłem projektor. Ekran rozbłysnął na niebiesko, potem pojawiło się logo FitVision Poland, bądź większy tam, gdzie się liczy. Film zaczął się standardowo. Damian na ekranie, monumentalny, muskularny, uśmiechnięty, muzyka epicka, kadry szerokokątne. Ludzie kiwali głowami z aprobatą. Łukasz uśmiechał się szeroko. Damian stał z założonymi rękoma, wyglądając jak zwycięzca. Potem przyszło pierwsze zdanie z wywiadu. Obecność. Kiedy wchodzisz do pokoju, ludzie muszą cię zauważyć. Kadr się zmienił. Damian już nie wypełniał całego ekranu. Był mniejszy, bardziej w tle. Na pierwszym planie pojawiły się słowa „Prawdziwa wielkość nie krzyczy”. Kolejne ujęcie. Damian mówił: musisz być większy od konkurencji. Większy w każdym sensie. Ale teraz był sfilmowany z daleka. Jego sylwetka kurczyła się wobec białej przestrzeni. Napis. Charakterem, nie centymetrami. Ludzie zaczęli się rozglądać. Kilka osób wyjęło telefony. Film pokazywał dalej jego słowa. Jeśli czujesz się mały, prawdopodobnie jesteś mały. Ale montaż był bezlitosny. Krzysztof geniusznie zestawił jego arogancję z obrazami, które ją redukowały. Damian gadał o dominacji, podczas gdy kadr pokazywał go coraz mniejszego, coraz bardziej zagubionego w pustej przestrzeni własnego ego. Ostatnia scena.
Damian na ekranie, pełny kadr, ale napis nad nim był większy, ważniejszy, dominujący. Bądź większy tam, gdzie się liczy, nie w lustrze, w sercu. Ekran zgasł. Zapadła cisza. Ta niewygodna, kiedy ludzie nie wiedzą, czy klaskać, czy uciekać. Potem ktoś zaczął klaskać ironicznie. Ktoś inny zaśmiał się. Telefony filmowały wszystko. Damian patrzył na mnie. Jego twarz przeszła przez 5 odcieni czerwieni. Co to kurwa było? Kampania, odpowiedziałem spokojnie. Zatwierdziłeś wszystkie materiały. Paragraf 19, podpunkt C. Mam twój podpis. Łukasz zerwał się do mnie, ale ochrona była szybsza. Wynajęci ludzie, dyskretni. Damian krzyczał coś o pozwie, o oszustwie, ale ja byłem prawnikiem. Wiedziałem, że umowa jest szczelna. On podpisał wszystko dobrowolnie. Zatwierdził każdy materiał. A ja użyłem tylko jego własnych słów. Do południa film był na YouTubie. Do wieczora miał 200 000 wyświetleń. Damian Kowalczyk stał się memem o ego większym niż rozsądek. Sprawiedliwość nie musi być głośna. Czasami wystarczy być mądrym. Zostaw suba, łapkę w górę, napisz, co o tym sądzisz. Pozew o rozwód złożyłem tydzień po premierze kampanii. Papier był czysty, beznamiętny, wypełniony faktami, a nie oskarżeniami. Nie wspomniałem o upokorzeniu na przyjęciu. Nie wymieniałem nazwiska Damiana. Napisałem tylko: małżonkowie oddalili się od siebie emocjonalnie. Kontynuacja związku nie leży w interesie żadnej ze stron. Karolina otrzymała dokumenty w salonie, między jedną klientką a drugą. Zadzwoniła do mnie wieczorem. Jej głos był ostry, zaskoczony, może nawet przestraszony. Paweł, o co chodzi? Rozwód? Tak po prostu? Tak po prostu, odpowiedziałem. Siedziałem w naszym, już tylko moim, mieszkaniu na Żoliborzu, patrząc na pudła, które zacząłem pakować. 20 lat to wystarczająco długo, żeby wiedzieć, kiedy coś się skończyło. Przez tę sytuację z Damianem? To było żartem, Paweł. Nie myślałam. To nie był żart, przerwałem jej. Upokorzenie w żart nie bywa, ale to nie dlatego składam pozew. Składam, bo nie chcę być z kimś, kto mierzy ludzi wzrostem. Kto śmieje się z człowieka, z którym obiecała spędzić życie. Cisza po drugiej stronie. Potem jej głos, cichszy. Co zrobiłeś Damianowi? Nic złego, odpowiedziałem zgodnie z prawdą. Dałem mu kontrakt, który podpisał. Użyłem jego słów. To wszystko. Spotkaliśmy się u prawnika 2 tygodnie później. Rozdział majątku był prosty. Mieszkanie sprzedamy i podzielimy się równo. Jej salon kosmetyczny był na nią, moja kancelaria na mnie. Żadnych alimentów, żadnych wojen o meble. Byliśmy dorośli. Po prostu dorośli, którzy przestali udawać szczęście.
Oddałem jej pierścionek zaręczynowy w małym pudełku z aksamitu, tym samym, w którym go kupiłem 20 lat temu. Nie powiedziała nic. Schowała go do torebki. Wybaczysz mi kiedyś? Zapytała przy wyjściu z kancelarii. Zastanowiłem się przez chwilę. Wybaczenie to byłoby oznaczało, że mi zależy. A mnie już nie zależy. Życzę ci zdrowia, Karolina. Naprawdę. Przeprowadzka zajęła jeden weekend. Wynająłem dwupokojowe mieszkanie na Mokotowie, trzecie piętro w przedwojennej kamienicy. Było mniejsze niż to, co zostawiłem, ale było moje. Każdy karton, który wnosiłem, czułem się lżejszy. Każda rzecz, którą ustawiałem, układała się w życie, które zaczynałem od nowa. Pierwszego wieczoru w nowym miejscu stałem na balkonie z herbatą w dłoni. Warszawa rozciągała się pode mną. Światła, dźwięki, życie, które toczy się dalej niezależnie od cudzych błędów. Byłem sam. I po raz pierwszy od miesięcy czułem się większy niż kiedykolwiek. Nie wyrosłem. Nie zmieniłem się fizycznie. Nie stałem się kim innym. Po prostu przestałem stać w miejscach, gdzie ktoś mógł mnie pomierzyć. Bo wielkość to nie centymetry, nie mięśnie, nie dominacja. Wielkość to godność, która pozostaje, kiedy wszystko inne się sypie. Tego wieczoru zasnąłem w pustym mieszkaniu, na materacu na podłodze, bez zasłon w oknach. I spałem lepiej niż przez ostatnie 20 lat małżeństwa. Subskrybuj, łapka w górę, napisz, co myślisz o zakończeniu.